O, Matyldo, czy to...
Tak, dobrze myślisz. To ten słynny reżyser, Strachantino. Hej, uważaj!
Au! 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 Au!
O, o, panie Strachantino, ja bardzo przepraszam. Och, nieźle, Viperine.
O, w klatkę chyba znikam z planu.
Zaraz pana nakręcę.
Pierwsze ujęcie, zombie na prawo, upiory na lewo, dajcie muzykę, wchodzi bohater, ale kto? Hmm, trzeba wykopać jakąś starą gwiazdę i ożywić jej karierę, zanotować, spakuj łopatę. Ninja! Czemu o tym nie pomyślałem? Dajcie to do filmu!
O, o nie, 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 nie mogę się znów spóźnić, wywalą mnie z tej roboty na stówę.
Może przyda ci się pomocna dłoń.
I łapa albo dwie.
Mam twój lakier do łusek, trzymaj!
Wielkie dzięki! Ja jestem Viperine. Mam u was dług. Odwdzięczę się.